Się trochę poobijało. Zobacz, ile to jest.
Zakurzone, jakby to nie wiadomo gdzie leżało.
No. Jest trochę zakurzone, jest, jest.
Ja w ogóle... A nie, bo to mój sam twarz, ale... W ogóle ten krem nie pachnie.
No nie, on nie ma zapachu.
Cześć!
Siemka kochani, słuchajcie, właśnie dotarł do nas przycisk YouTube i pomyśleliśmy sobie, że jak już otwierać, to z wami w sumie na żywo.
Yeah!
Wtedy zobaczycie, jak to wygląda. Pewnie dużo osób w ogóle do nas pisało, że jak dostaniemy, to żebyśmy właśnie zrobili jakiś film, ale nie chcieliśmy tego montować, więc zdecydowaliśmy się, że no, na live'ie otworzymy taki, takie opakowanie i zobaczycie, jak to wygląda z tym właśnie, z tą nagrodą z YouTube'a za sto tysięcy yy, widzów.
Ja tylko przetrzę kamerę.
No, zaraz was Aga potraktuje tu szmatką.
Czekacie?
No jest okej, Aga, to naprawdę nie trzeba tego tak polerować. Dobra, no to słuchajcie, kochani, od razu po pozdrawiamy, pozdrawiamy wszystkich, którzy są teraz.
Jeszcze chwilę, jeszcze.
Zobacz, bo tam chyba ktoś chciał, żebyśmy go pozdrowili. Jeszcze chwileczkę poczekamy i...
Wszystkich pozdrawiamy, którzy tutaj są.
Yy, czy coś kosztuje? Nie, nie, nic nie kosztuje. Nic nie kosztuje, jak tylko uda wam się zdobyć...
Wszystkiego najlepszego. Ja mam za... Czekaj, który dzisiaj jest? dwudziesty piąty. Ja mam za trzy dni. Hehe.
No, jak tylko uda wam się yy, zdobyć te sto tysięcy subskryp- subskrypcji na YouTube, po około dwóch tygodniach, dwóch, ponad dwóch, dwa tygodnie później dostajecie powiadomienie, że yy, na maila przychodzi wam taki, taki specjalny link i tam trzeba kliknąć, wchodzi się na stronę taką specjalną, tam jest taki unikalny kod, każdy dostaje taki unikalny kod i trzeba wpisać adres, nazwę kanału, to co chcecie, żeby się znalazło na tym właśnie przycisku.
Przetarło się nic, teraz nic nie widzę.
No, dobra, to słuchajcie kochani, to my otwieramy już to opakowanie. To ja wam powiem tak, zabezpieczenie ogólnie tutaj parę taśm, z tej strony też. Widzicie, to takie płaskie opakowanie, ja już to wcześniej rozciąłem, żeby było łatwiej. I wygląda to tak.
Ta, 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 ta,
Pusto. <laughs>
tam. A.
No i to jest list jakiś taki gratulacyjny od YouTube'a.
I uwaga, trzymaj to.
No trzymam.
Tada!
No i jest, tak wygląda przycisk, widzicie? Jeszcze zafoliowany.
A, moje nowe włosy!
Zafoliowany. Wyciągnij go, Aga.
Z miłą chęcią. O! Mamy to!
No.
Pozwolę sobie mu rozpakować.
No rozpakuj, rozpakuj.
Że tak powiem, rozdziewiczę go. Jezu, jak to się błyszczy! O matko! Będę miała kolejne lusterko do pokoju! Patrzcie!
Wszystko widać. Możecie się przejrzeć teraz. O, widzicie? Tak was oglądamy. Tak was widzimy. <laughs> Zobacz, tu jest z tyłu taki...
Jakie ładne lusterko.
A, bo to można normalnie, widzicie, to można powiesić, ale nie dali tego takiego, yy, tej podpórki.
Misiu.
No.
No nie, nie postawisz sobie.
A może przy milionie tą podpórkę dają już. Także słuchajcie, teraz tylko do miliona, żebyśmy mieli podpórkę. No.
Ale śliczne, patrzcie.
I co tu jeszcze jest w środku? Poczekaj, tu jest... Y... A, no i tu jest generalnie, widzicie, mamy ten. Potem jest jeszcze złoty. A na końcu jest jeszcze ten diamentowy.
Niski poziom baterii.
Yy, chociaż yy, ja wątpię, nie wiem, czy ktoś na polskim YouTubie w ogóle ma ten diamentowy, no bo to jest na dziesięć milionów. To była jedna czwarta naszego kraju w sumie.
Tak więc tak się prezentuje, kochani, ten przycisk.
Siemka Tomek, siemka.
Wszystkim, którzy... O, a tutaj jesteście wy, jak mówię, o, możecie się zobaczyć.
No. Także no powiem wam, że jesteśmy mega szczęśliwi. W sumie zawsze sobie wyobrażałem, znaczy nie mogłem sobie wyobrazić, jak to będzie wyglądać.
Akurat nas nie było w domu.
No tu jakiś taki ubrudzony, nie? Jakiś wybrakowany nam przywieźli, przy, przysłali.
O no.
How dare you, YouTube. <laughs> No i oprócz tego tu jest list y, gratulacyjny i mniej więcej wam przetłumaczę, co tu jest napisane.
No.
Czy pamiętasz swojego pierwszego subskrybenta? A może setnego? A może tysięcznego? Szanse na to, że pamiętasz, są spore. Ale my na pewno wiemy, że będziesz pamiętał swojego stutysięcznego subskrybenta. W sumie powiem wam, że nie pamiętamy chyba żadnego.
Nie pamiętamy.
Także jeżeli jesteś tutaj nasz stutysięczny subskrybencie, pozdrawiamy cię i odezwij się. No. No i potem jest troszeczkę...
Ślemy paczkę z czekoladkami.
Potem jest troszeczkę takiego lania wody i na końcu jest podpis i yy, serdecznie gratulujemy. A, okej. Entres.
Hejka!
Spoko, spoko.
Za chwilę, za chwilę, za chwilę będzie, będzie, będzie...
Siemka. Kigel. Kigel, a jak ty masz na imię?
Kigiel jest z Tychów.
Tak?
Tak mi się coś...
A, coś było chyba, no.
No.
I tak to, kochani, wygląda, słuchajcie, no my dzisiaj...
Ale lustereczko kozackie, powiem wam.
Ale powiem wam, że y, akurat y, czekaliśmy, bo wiedzieliśmy jakoś, że w tym tygodniu ma przyjść y, i czekaliśmy aż do wczoraj.
I cały tydzień siedzieliśmy w domu.
Mówię dzisiaj, a dzisiaj mieliśmy taką jedną y, współpracę w Łodzi, musieliśmy wyjechać i akurat dzisiaj jak pojechaliśmy, to y, przyszło, nie? Także musieliśmy się posłużyć sąsiadką naszą, którą też pozdrawiamy, jeżeli nas ogląda.
Ty masz konto ten prywatny?
Patrz, ktoś tutaj ma pomysł na dowcip, wtedy pytałem, że on mówi, że idzie do galerii. Może zrobimy, może to wykorzystamy.
W ogóle byłam u fryzjera, nie wiem, czy zauważyliście.
Nie zauważyli. Nie no, ma ładne teraz włoski, słuchajcie. Mm.
Patrz, trafiłam na mistrza.
Mistrz piwowar dzisiaj właśnie yy, pracował,
Mistrz piwowar dzisiaj mnie, dzisiaj mnie obcinał.
wcinał.
Obcinał.
No tak ile ci ściął? Tak gdzieś tyle, nie?
No, dużo mi ściął. Ale no, powie, mówił, że trzeba, no to trzeba, jak trzeba, to trzeba.
No. Ech. Nie.
To nie jest peruka. Patrz, to moje.
Mistrz jednego cięcia.
No.
No. Dobra.
Wraca blondy od fryzjera i różnicy nie widać.
Ech.
Generalnie nie będziemy siedzieć długo, bo ja się jeszcze muszę spakować jutro na wyjazd.
Tak, wiecie, chcieliśmy wam pokazać po prostu tą statuetkę, a i generalnie yy,
I generalnie to się pochwalić.
tak. <laughs> Chcieliśmy po prostu podcynić, bo my nie mamy czym i wiecie.
No.
Chociaż tyle.
No.
Chociaż tyle. Wie, wiem, wiemy, że wśród was są też sroki, lubią świecidełka, a to się świeci. <laughs>
A dzisiaj byłam w Łodzi, dziękuję. Właśnie w Łodzi byłam na włosach.
Właśnie w Łodzi na włosach, tak.
No.
Także słuchajcie, jeżeli chcecie zobaczyć historię A G włosów, o tym jak one wyglądały okropnie do momentu, kiedy do momentu, kiedy były ścięte troszkę dzisiaj i odnowione, to wbijajcie na Instagram On versus Ona, yy, tak samo jak tutaj w sumie.
A, tak źle nie było. No.
Bo co? No bo no przykro mi stwierdzić, ale te sto dwadzieścia tysięcy, no nie ma was tam. Nie ma was. Jest tylko trzydzieści na razie, niecałe.
Siema, Aga, jesteś sexy głupiutka. <laughs> Dzięki.
No.
Miło to słyszeć. Czyli miło to czytać.
Czy zarabiamy? No patrz, no kurczę, no ja nie wiem, srebra tyle to trochę waży, więc no.
No patrz. Zobacz, jakie ładne lusterko dostałam. Nic tylko się przyglądać.
Myślę, pójdziemy do skupu metali szlachetnych i zobaczymy.
Posta- <laughs> Położę sobie to na biurku i będę się, będę się w nim malować.
Nie.
<laughs> Tak.
Nie, bo uwalisz to całe z make-upa.
Aga ziewa jak zawsze, no. A ja się nie wyspała. A jak zwykle.
To co? Kochani, mi tu już miga bateria, że zaraz mi się wyładuje, więc my też, my już pomału spadamy.
Mnie też.
Słuchajcie, dzięki, że wbiliście na tą chwilę.
Ja tu przeczytałam R I P coś tam.
My też nie, nie chcieliśmy wysyłać powiadomień i tak dalej. To miał być taki spontan z tym otwieraniem tego przycisku. Yy, jeszcze raz dziękujemy, bo w sumie to dzięki wam, no, dostaliśmy tą nagrodę. No, bez was by nie było tego kanału, nie byłoby tego przycisku. No i co? I teraz tylko namówcie teraz swoich rodzinę, znajomych, koty, psy, chomiki i tak dalej.
<laughs> Wszystkim, którym założyliście konto,
Niech oglądają. Tak, załóżcie każdemu swojemu psu, kotu i chomikowi konto na YouTubie. Niech, niech nas subskrybują, niech nas oglądają.
a sobie to najlepiej to jeszcze dwa.
No i co? I tak jakoś dobijemy do tego miliona, mi się wydaje. I spoko. Potem na milion widzimy się na jakimś takim mega, mega yy,
Na mi milion?
obozie. Obozie przetrwania.
Jezu, będziesz robił obóz jak las... Ta? <laughs> Las...
Las. Las.
Las...
Laseczita.
Las czyta?
Nie, nie, nie. Taki, nie taki obóz mi chodzi. W każdym razie
Teraz po złoto, tak. Teraz, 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 teraz po złoto.
teraz po złoto.
A po złoto ile?
Zaleźliśmy drugie, dru, srebro, srebro to jest to drugie miejsce. No to drugie miejsce, no.
No. Ile ma?
Dobra, kochani, my uciekamy.
No, lecimy generalnie, bo ja,
Prysznicować się i tak dalej, bo cały dzień już w trasie.
ja się muszę pakować. Nie znoszę się pakować.
Tylko weszliśmy do mieszkania i od razu mówię, dobra, trzeba im pokazać.
<laughs> No.
<laughs> Także trzymajta się. Hej!
Pa!